Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części kursu. Będziemy w niej kontynuowali naszą naukę o kątach w graniastosłupach i ostrosłupach. Tym razem opowiemy sobie o kątach między odcinkami i płaszczyznami, czyli na przykład między krawędziami i ścianami lub przekątnymi i ścianami. Generalnie w tym zagadnieniu chodzi o to, że jeżeli mamy jakąś płaszczyznę i tę płaszczyznę przebija nam jakaś prosta, wbija się w tą płaszczyznę, no i gdzieś tam wychodzi z drugiej strony, no to my musimy umieć zaznaczać kąty między taką prostą a płaszczyzną. Jak zaznaczyć taki kąt? Żeby go zaznaczyć, to dobrze jest sobie wybrać na takiej prostej dowolny punkt i zrzutować go prostopadle na taką płaszczyznę. Co to znaczy zrzutować prostopadle? To oznacza, że tak jakbyśmy sobie oświetlili z góry ten nasz rysunek, to patrzymy, gdzie padnie cień tego punktu pod kątem prostym na naszą płaszczyznę. Pod kątem prostym to znaczy do każdej prostej, która przechodzi przez ten punkt, ta nasza wysokość, można powiedzieć, tworzy kąt prosty. Z dowolną prostą, czyli z całą płaszczyzną. Krótko mówiąc, pod kątem prostym rzucamy cień tego punktu na płaszczyznę. No i już jak mamy taki punkt, to jak połączymy go sobie z punktem przebicia, to kąt między taką prostą a płaszczyzną jest pomiędzy właśnie tą prostą a tym cieniem tej prostej na płaszczyźnie, czyli w tym miejscu. To jest kąt pomiędzy prostą a płaszczyzną. Musimy umieć zauważyć takie kąty w bryłach, w graniastosłupach i ostrosłupach. Spójrzmy może na to na konkretnym przykładzie. Weźmiemy sobie może graniastosłup prawidłowy sześciokątny, czyli taki, który ma w podstawie sześciokąt foremny. No i powiedzmy, że na początek zechcemy zaznaczyć kąt pomiędzy przekątną ściany bocznej a płaszczyzną podstawy. Wybieramy sobie dowolną z tych sześciu ścian bocznych. Ja na przykład wybiorę ścianę B, C i H. Narysujmy przekątną takiej ściany bocznej. No i teraz jak wygląda kąt pomiędzy taką prostą B I a naszą płaszczyzną A B C D E F, którą ta prosta przebija? No żeby znaleźć ten kąt, to patrzymy, jaki jest cień punktu I przy rzucie prostopadłym na tą płaszczyznę. To jest oczywiście punkt C, czyli mamy ten punkt, punkt przebicia naszej prostej z płaszczyzną, czyli mamy ten odcinek B C, który jest cieniem, rzutem tego odcinka B I na naszą płaszczyznę, czyli szukany kąt to ten kącik w tym miejscu.
Powiedzmy może, że zrobimy sobie takie zadanie, że ten kąt, który mamy tutaj, niech ma miarę na przykład sześćdziesiąt stopni, a my będziemy musieli obliczyć miarę kąta pomiędzy najdłuższą przekątną tego graniastosłupa a płaszczyzną podstawy. No to narysujmy na przykład tą najdłuższą przekątną naszego graniastosłupa. Teraz narysujmy cień przy rzucie prostopadłym punktu K na płaszczyznę podstawy, żeby wyznaczyć kąt pomiędzy tą przekątną a całą płaszczyzną podstawy. Rzut punktu K na płaszczyznę podstawy to punkt E. Mamy punkt E, mamy punkt przebicia. Rysujemy ten odcinek w płaszczyźnie A B C D E F. No i szukany kąt pomiędzy przekątną całego graniastosłupa a podstawą to ten kąt K B E. Nazwijmy sobie go może krótko literką alfa. No i załóżmy jeszcze na przykład, że wiemy, że pole boczne tego graniastosłupa jest równe trzydzieści pierwiastków z trzech. No i mamy zadanie obliczyć miarę kąta alfa. Takie może nieco trudniejsze, bardziej złożone zadanie. Już tu odwaliliśmy sporo roboty, bo dobrze zaznaczyliśmy oba kąty. To jest też trudna sprawa w takich zadaniach, trzeba umieć to robić. Jak się dobrze zrobi rysunek, to już jest połowa sukcesu. Teraz tylko musimy dobrze przeprowadzić rachunki, powyliczać odpowiednie odcinki. Kąt alfa, którego miary szukamy, znajduje się w trójkącie prostokątnym B E K. Możemy sobie nawet na oddzielnym rysunku wyrysować ten trójkąt B E K. Kąt prosty jest przy wierzchołku E, nasz kąt alfa jest przy wierzchołku B. Niestety nie znamy żadnego z odcinków z boków tego trójkąta, no ale mamy pole boczne naszego graniastosłupa. Mając pole boczne, czyli sumę wszystkich sześciu ścian, możemy policzyć pole jednej ściany, na przykład pole B, C i H, gdzie mamy zaznaczony ten kąt sześćdziesiąt stopni. Napiszmy, że pole prostokąta B, C i H jest równe to pole, czyli trzydzieści pierwiastków z trzech, podzielić na sześć ścian, to się równa pięć pierwiastków z trzech. Tyle jest równe to pole. Mając pole tego prostokąta i wiedząc, że ten kąt jest równy sześćdziesiąt stopni, damy radę obliczyć boki tego prostokąta. Jak my to zrobimy? Narysujmy sobie w ogóle może ten prostokąt na oddzielnym rysunku, żebyśmy lepiej widzieli całą sytuację. Czyli mamy prostokąt B, C I H. Narysujmy sobie tę przekątną. Wiemy, że tu mamy miarę kąta sześćdziesiąt stopni i wiemy, że iloczyn tych odcinków jest równy tyle, no bo to jest pole tego prostokąta. Oznaczmy sobie zatem te odcinki, na przykład literkami X. Może odcinek C I oznaczę literką H, no bo to będzie jednocześnie wysokość naszego graniastosłupa. No i wiemy, że na pewno X razy H to się równa pięć pierwiastków z trzech.
Ale ponadto mamy jeszcze zależność łączącą te dwa odcinki w trójkącie trzydzieści stopni, sześćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt stopni. Moglibyśmy sobie rozszerzyć ten rysunek do trójkąta równobocznego i policzyć wysokość h ze wzoru na wysokość trójkąta równobocznego. Moglibyśmy też się posłużyć funkcjami trygonometrycznymi, na przykład tangensem kąta sześćdziesiąt stopni, że to jest stosunek tego boku do tego, czyli napisalibyśmy, że h do x to się równa tangens sześćdziesięciu stopni, czyli krótko mówiąc pierwiastek z trzech. Czyli stąd mamy, że h to się równa x razy pierwiastek z trzech, no to możemy podstawić do tego równania pod h to, co tu wyliczyliśmy, czyli napisalibyśmy, że x razy x pierwiastków z trzech to się równa pięć pierwiastków z trzech. Pierwiastki z trzech się skracają, jak podzielimy to równanie stronami przez pierwiastek z trzech i wychodzi, że x kwadrat jest równe pięć, czyli stąd mamy, że x to się równa pierwiastek z pięciu. Skoro mamy x, no to mamy też h. H to się równa x razy pierwiastek z trzech, pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z piętnastu. No to już bardzo dużo wiemy o tym naszym graniastosłupie. Znamy jego wysokość, znamy krawędź podstawy. No to w tym trójkącie E B K już znamy ten bok. To jest nasze h, czyli możemy tu sobie podpisać, że mamy pierwiastek z piętnastu. No to spróbujmy jeszcze obliczyć długość tego odcinka E B leżącego w podstawie. W podstawie mamy sześciokąt foremny, bo nasz graniastosłup jest prawidłowy. To ja narysuję teraz na oddzielnym rysunku tę naszą podstawę, czyli sześciokąt foremny. Specjalnie rysuję go w okręgu, bo tak jest mi najłatwiej narysować sześciokąt foremny. Zaznaczyłem sobie sześć punktów w równej odległości, połączyłem odcinkami i mam sześciokąt foremny. Jak narysujemy teraz przekątne tego sześciokąta, te najdłuższe, no to one przetną nam się w jednym punkcie i podzielą sześciokąt na sześć trójkątów równobocznych. Te trójkąty są równoboczne, ponieważ ten kąt pełny trzysta sześćdziesiąt stopni podzielony na sześć daje nam tutaj kąciki wszędzie sześćdziesiąt stopni. Tu są promienie, więc to są trójkąty równoramienne, więc te kąty też muszą mieć po sześćdziesiąt stopni, czyli tu mamy sześć trójkątów równobocznych. Znamy długość boku takiego trójkąta równobocznego, no bo wiemy, że odcinek B C, który na naszym rysunku powiedzmy jest tutaj, B C, tutaj są w ogóle A, B, C, D, E, F, wierzchołki podstawy. Wiemy, że odcinek B C jest równy x, czyli pierwiastek z pięciu. Czyli również tu mamy pierwiastek z pięciu, same pierwiastki z pięciu. To są wszystko trójkąty równoboczne, więc odcinki są równej długości. To jest taka bardzo ważna obserwacja w kontekście sześciokąta foremnego. Często się przydaje, więc warto o tym wiedzieć. Warto to sobie szybko umieć wyprowadzić w razie potrzeby.
Czyli nasz odcinek E B to są dwa pierwiastki z pięciu. Czyli tu możemy zapisać tak, dwa pierwiastki z pięciu. No to mamy wszystko, co jest nam potrzebne do szczęścia. Kąt alfa w trójkącie prostokątnym, w którym znamy długości dwóch przyprostokątnych, to z tangensa policzymy, że tangens kąta alfa to jest stosunek tej przyprostokątnej, czyli pierwiastek z piętnastu, podzielić do tej, czyli do dwóch pierwiastków z pięciu. To się równa, można podzielić przez pierwiastek z pięciu licznik i mianownik. Na górze zostanie pierwiastek z trzech, a na dole zostanie dwa. Żeby teraz jeszcze odczytać miarę kąta alfa, to możemy sobie przybliżyć tę wartość, policzyć na kalkulatorze, ile to w przybliżeniu jest i wychodzi, że to będzie zero przecinek osiem sześć sześć, coś koło tego. No i teraz możemy zerknąć do naszych tablic trygonometrycznych. Poszukamy, gdzie tangens jest równy. Tutaj mamy kolumnę z tangensem zero osiem sześć sześć. Tu chyba jest najbliższa wartość tego naszego przybliżenia. Czyli wychodzi na to, że kącik alfa jest równy czterdzieści jeden stopni, czyli możemy zapisać, że stąd wynika, że alfa to jest w przybliżeniu około czterdzieści jeden stopni. No i to byłaby odpowiedź do tego zadania. Gdybyśmy mieli polecenie oblicz objętość, no to oczywiście nie ma problemu. Już mamy wszystko w tym graniastosłupie. Pole podstawy możemy policzyć jako sumę sześciu trójkątów, pól sześciu trójkątów równobocznych. Wysokość mamy, pole podstawy razy wysokość. Mielibyśmy policzoną objętość. No to spróbujmy teraz jeszcze sobie zrobić jakiś drugi przykład, może z ostrosłupem. Jakiś taki, którego nie robiliśmy w poprzedniej części kursu. Może weźmy sobie w podstawie trójkąt równoboczny, czyli ostrosłup będzie prawidłowy trójkątny. Żeby narysować dobrze jego wierzchołek, to rysujemy teraz wysokości, czyli do środków boków z wierzchołków. Te wysokości powinny przeciąć nam się w jednym punkcie. To będzie spodek wysokości, czyli rzut prostopadły wierzchołka na tą płaszczyznę. Teraz łączymy krawędziami. Ja tu sobie trochę tak uwypuklę tą krawędź, żeby rysunek był czytelniejszy. Podpiszmy sobie wierzchołki A, B, C, może D i spodek E. No i teraz załóżmy, że na początku będziemy musieli zaznaczyć kąt pomiędzy krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy. No w zasadzie tu wszystko mamy już narysowane, co jest potrzebne do zaznaczenia tego kąta. Robimy rzut prostopadły wierzchołka na płaszczyznę podstawy. Widzimy, że to jest spodek wysokości. Bierzemy punkt przecięcia krawędzi bocznej z płaszczyzną podstawy. Łączymy te dwa punkty, czyli mamy cień w rzucie prostopadłym z góry tej krawędzi na płaszczyznę podstawy. To jest odcinek A E, czyli kąt pomiędzy krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy jest w tym miejscu.
No i załóżmy, że sobie zrobimy do tego przykładu takie zadanie, że już wiemy, że ten kąt ma miarę sześćdziesiąt stopni, a ponadto może jeszcze wiemy, że okrąg opisany na podstawie ma promień długości dwa. Chciałbym właśnie też omówić to zagadnienie przy okazji tego zadania. Jeżeli mamy trójkąt równoboczny i na nim opiszemy okrąg i wiemy, że ten okrąg ma jakiś promień, powiedzmy, tak jak tu powiedziałem, niech ma promień równy dwa, to kluczowe pytanie, gdzie leży środek tego okręgu? Środek okręgu leży oczywiście na przecięciu wysokości symetralnych, środkowych. To są wszystko te same odcinki w trójkącie równobocznym i one dzielą się w stosunku dwa do jednego. Czyli jeżeli ten odcinek ma długość dwa, to ten jest dwa razy krótszy, ma jeden. Gdyby ten odcinek był równy pięć, to tu mielibyśmy pięć drugich. To akurat tak się tu szczęśliwie mi złożyło, że sobie dobrałem taką liczbę, że się łatwo podzieliła, ale gdyby tu była dowolna inna liczba, pierwiastek z siedmiu, to ten odcinek byłby równy pierwiastek z siedmiu na dwa. No i dzięki tej wiedzy wiemy, że wysokość tego trójkąta równobocznego, to jest nasz trójkąt A B C, wysokość H jest równa w tym przypadku trzy. Skoro tak, to możemy obliczyć długość krawędzi podstawy naszego ostrosłupa, czyli bok naszego trójkąta równobocznego. Podpiszmy, że wszystkie boki mają długość A. Wiemy, że wysokość H ze wzoru na wysokość trójkąta równobocznego to jest A pierwiastki z trzech na dwa, czyli stąd możemy napisać, że A pierwiastki z trzech na dwa to się równa trzy, czyli A pierwiastki z trzech to się równa sześć, czyli A to się równa sześć podzielić na pierwiastek z trzech. Jeszcze usuwając niewymierność z mianownika, otrzymujemy, że to jest sześć na trzy, czyli dwa pierwiastki z trzech. Mając krawędź podstawy, czyli bok naszego trójkąta równobocznego, możemy policzyć pole podstawy. Pole trójkąta A B C, albo inaczej mówiąc, pole podstawy naszego całego ostrosłupa, to się równa a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, czyli to się równa, podstawiamy cztery, dwa do kwadratu to cztery, pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy. Tu mamy jeszcze pierwiastek z trzech przez cztery, czwórki się skracają i wychodzi to pole równe trzy pierwiastki z trzech. Czyli pole podstawy już mamy, ale żeby obliczyć objętość, to jeszcze jest nam potrzebna wysokość, nazwijmy sobie ją literką H duże. No i żeby obliczyć to H duże, to możemy skorzystać z tego trójkąta prostokątnego. On tu jest dosyć czytelny na tym rysunku, ale może mimo wszystko wyrysuję go jeszcze raz, żebyśmy mieli go dobrze przed oczyma. Tu mamy kąt prosty A, E, D, tu jest nasza wysokość H. Wiemy, że tutaj mamy sześćdziesiąt stopni. Znamy długość tego odcinka. Odcinek A E, tutaj mamy punkt E na naszym rysunku. Ten odcinek jest taki sam jak ten, bo to jest promień okręgu, czyli tu również mamy dwa, czyli tu mamy dwa. No i z tego trójkąta możemy policzyć wysokość H, na przykład z tangensa. H do dwóch to jest tangens sześćdziesięciu stopni, no to napiszmy H do dwóch to jest tangens sześćdziesięciu stopni, to jest pierwiastek z trzech, czyli stąd wychodzi, że H to się równa dwa pierwiastki z trzech. Mamy wysokość, mamy pole podstawy, to możemy policzyć objętość. V to się równa jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość, czyli jedna trzecia razy trzy pierwiastki z trzech razy dwa pierwiastki z trzech. No to pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy, skróci nam się z trójką z mianownika i wychodzi wynik trzy razy dwa, czyli sześć. Czyli to byłaby odpowiedź w tym zadaniu. Tyle jest równa objętość. Jednak to, co było najważniejsze, czego mieliśmy się nauczyć, to zaznaczać dobrze kąty pomiędzy odcinkami a płaszczyznami, zarówno w ostrosłupach, jak i graniastosłupach, tak jak to miało miejsce w przykładzie poprzednim. No i mam nadzieję, że już to będziecie umieli robić. Zawsze, jeżeli się zastanawiacie, jaki jest kąt pomiędzy jakimś odcinkiem a płaszczyzną, to szukajcie tego rzutu prostopadłego. Wyobrażajcie sobie, że oświetlacie daną bryłę z góry i patrzycie, gdzie trafi cień takiego punktu pod kątem prostym na płaszczyznę. Wtedy macie rzut prostopadły odcinka na płaszczyznę, no i kąt jest pomiędzy takimi dwoma odcinkami. To jest tutaj najważniejsze. Gdybyście chcieli jeszcze poćwiczyć tę umiejętność na innych przykładach, to zajrzyjcie do zbiorku do tej części kursu. Oczywiście link do zbiorka, jak i do całego kursu znajduje się w opisie filmu. Tam możecie potrenować, możecie jeszcze zajrzeć do zbiorku z poprzedniej części. Tam jest ten filmik globalny o kątach w bryłach między krawędziami, między odcinkami i płaszczyznami. Tam jest też wiele wariantów, także możecie do niego wrócić. Jeszcze tam się przyjrzeć właśnie, jak się wyznacza te kąty pomiędzy krawędziami i płaszczyznami. No a w tym nagraniu to myślę już byłoby na tyle. Rozwiązaliśmy dwa dosyć skomplikowane zadania. Myślę, że byłyby za dużą liczbę punktów na maturze, gdyby się pojawiły. Przypomnieliśmy sobie jednocześnie zasady w trójkącie równobocznym, jak się dzielą wysokości. To też jest ważna rzecz, warto o tym pamiętać, bo może się przydać w zadaniu. Także mam nadzieję, że ta wiedza, którą sobie odświeżyliśmy, przypomnieliśmy w tym nagraniu wideo, będzie dla Was przydatna i może się przydać na maturze. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę owocnej nauki i pozdrawiam serdecznie.